Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym filmie na kanale Robinsona. Zabraliśmy Was dzisiaj razem z Dominikiem Wesołowskim nad jezioro Kierskie, niedaleko Poznania. Jezioro ma około 300 hektarów, także jest to dosyć duże jezioro. Bardzo głębokie. Średnia głębokość tutaj na tym jeziorze to jest około 10-11 metrów. W najgłębszych miejscach nawet 30 metrów. Także no jest to bardzo, bardzo głębokie łowisko, co powoduje, że jest ono dosyć trudnym, bo nie jest to takie jezioro, gdzie usiądziemy sobie byle gdzie, rzucimy i będziemy łowić ryby. Bardzo ważnym było tutaj, przygotowując się do łowienia, porządne wygruntowanie tego całego łowiska, ponieważ jest tutaj taka charakterystyczne od brzegu mamy bardzo, bardzo płytko, bardzo równo do około metra. Nagle schodzimy w dół taką skarpą, ta skarpa ciągnie się tak do 40 metra i dopiero potem mamy ładną taką półeczkę aż do ponad 70 metra. Także bardzo ważnym i kluczowym dzisiaj było znalezienie tego właśnie, tego głębszego miejsca, równego miejsca, żeby nie łowić też na tej skarpie. Tyle ode mnie wstępu na temat łowiska. Resztę, jeśli chodzi o zanęty, robaki, przedstawi nasz szef kuchni dzisiejszy Dominik, ponieważ oddałem wszystko w jego ręce, a naprawdę wyposażył naszą dzisiejszą kuchnię w bardzo bogate robaki, także zapraszam do niego, na pewno Wam przedstawi wszystko, co przygotował.
Tak jak Maciej przedstawił na początku, to ja dzisiaj zająłem się przygotowaniem całego towaru do wędkowania. Naszym celem dzisiaj było przeselekcjonowanie płoci i przeselekcjonowanie większych leszczy. Skupiliśmy się bardziej chyba na tych płociach, bo gdzieś tam ukierunkowane zanęta pod nie. Dzisiaj użyliśmy sobie super kraka płociowego jasnego i Gold Pro Brim ciemnego. Przygotowaliśmy sobie to 1 do 1 w zanęcie suchej. Po całej paczce do tego mamy z robaczków, mamy grubego białego, mamy pineczkę, mamy ochotkę hakową na haczyk właśnie, mamy jokersa, mamy kastera i mamy gotowane konopie. Sobie wczoraj ugotowałem konopie właśnie w domu. Gdzieś tam będziecie mogli zobaczyć sobie na przebitkach, jak to wygląda. Ja to akurat zawsze kładę w słoiczki, żeby jeszcze dopalić sobie zanętę właśnie tą całą wodą, co właśnie pozostaje z gotowania. Taka ciekawostka, jak sobie ugotujecie takie konopie, włożycie do słoiczków, to naprawdę mogą sobie potem długo, długo stać. Co do samych konopi przygotowania. Dzień wcześniej namoczyłem je w wodzie. Zostawiłem na całą noc, żeby następnego dnia właśnie je ugotować. Konopie gotujemy do momentu, aż 80-90% tych konopi nie puści takich kiełków. To oznacza, że konopie nasze są gotowe. Nie sugerujmy się tym na początku, że tylko kilka, może nawet połowa tych konopi ma te kiełki. To jest bardzo ważne, żeby większość właśnie konopi miało te kiełki, bo to daje właśnie ten aromat, ten właśnie wygląd na dnie, a przede wszystkim to dopala bardzo dobrze naszą zanętę. Nie wylewajmy wody z konopi. Dajmy do słoików. Te słoiki potem możemy, tak jak wspomniałem wcześniej, możemy sobie postawić nawet gdzieś do późniejszego użycia. Nic z tym się nie stanie, jak użyjemy za miesiąc czy dwa, naprawdę. A to podczas chłodnych pór roku, tak teraz już woda naprawdę jest zimna, tą późną jesienią, wczesną wiosną, czy w samą właśnie zimą, jest idealnym dopalaczem właśnie do zanęt na grube płocie. Koszyczki, których będziemy używać, no mamy chłodniejszą wodę, więc tutaj będziemy sobie używać nie dużych, tylko średnich i małych koszyczków, właśnie po to, żeby nie przynęcać tej ryby, ale też dać właśnie ten wartościowy towar. Tutaj ja bynajmniej się skupiam na tym, żeby dzisiaj rybie dać więcej robaków, więcej właśnie tej spożywki grubej niż tej samej zanęty, z tego względu, żeby właśnie przeselekcjonować te większe rybki.
Taki mały, fajny patent na to, jak łowimy właśnie na głębokiej wodzie i jak możemy zupdate'ować nasz koszyczek. Tutaj mam nasz koszyczek Robinsonowy do łowienia na dystansie. Dzisiaj łowimy na naprawdę głębokiej wodzie i żeby ta zanęta też nam nie uwalniała się, nie chcemy powodować właśnie tej smugi w wodzie. Bardzo fajnym zastosowaniem jest użycie taśmy izolacyjnej. Pozwoli to nam owinąć te nasze krateczki w ten sposób, żeby zanęta po prostu nie uwalniała się podczas opadania na naprawdę głębokie wody. Koszyczek opada nawet do 9 sekund, 8 sekund, co może uwolnić bardzo dużo część tej frakcji naszej. Jest to nieraz pożądane przy łowieniu właśnie płotek, właśnie, żeby stworzyć taki właśnie smugę, ale dzisiaj ja zdecyduję się położyć właśnie jak najwięcej tej zanęty na dnie i chcę, żeby właśnie ona jak najwięcej tam została, nie smużyła też do góry, z tego względu, że są też duże leszcze. Chcę troszkę właśnie pójść w tą stronę, nie wiem jak to zrobi Maciej, ale ja właśnie dzisiaj owinę sobie taki koszyczek taśmą izolacyjną.
Opowiem Wam teraz, w jaki sposób najlepiej wygruntować sobie i poznać mniej więcej tą głębokość tego łowiska. Wiadomo, że nie jesteśmy w stanie podać tego co do metra. To jest tylko takie bardziej porównanie czasu, jaki opada koszyk do dna. I dzisiaj zrobiliśmy to w taki sposób, że zarzucaliśmy sobie wędkę na dany dystans. Ja sobie zarzuciłem odmierzyłem sobie 70 metrów, zmierzyłem sobie to na kijkach i rzuciłem. Kiedy koszyk wpadał do wody, włączałem stoper i w momencie, kiedy koszyk opadł do dna, to jest bardzo widoczne na szczytówce, bo to jest takie charakterystyczne poluzowanie szczytówki, wtedy zatrzymywałem stoper i wiedziałem mniej więcej, ile sekund opada. Następnie zwijałem około 5-6 obrotów korbką, wiem, że to jest około 5 metrów w moim kołowrotku, zaklipsowałem po raz kolejny i rzucałem i tak w kółko zwijałem po te 5 metrów i miałem ten obraz od tego 70 metra, jak ta głębokość mi się zmieniała aż do tego metra powiedzmy 20, gdzie już widziałem, że jest ta skarpa i już bliżej nie gruntowałem, bo to nie miało sensu, bo na takiej skarpie nie chciałem łowić, bo w momencie, kiedy ten koszyk by wpadał, ta zanęta mogłaby lekko, lekko się zmywać. Też te ryby tak na tej skarpie nie za bardzo chciały, nie powinny tam raczej być.
Także znaleźliśmy sobie te zejście, koniec skarpy i tą półeczkę poprzez właśnie wygruntowanie. Dodatkowo warto jeszcze sobie po tym wygruntowaniu, jak już sobie znajdziemy tą naszą, że tak powiem, wymarzoną odległość, wtedy warto posłać tam koszyk i przez jakieś co najmniej 10-15 metrów, najlepiej przez całą tą odległość, na której łowimy, przeciągać sobie tą wędkę z koszykiem, żeby sprawdzić, czy na naszej drodze nie ma jakiegoś zaczepu. Warto takie coś zrzucić sobie 2-3 razy, przesądować sobie to dno, bo po co posyłać koszyk w miejsce, gdzie na przykład w okolicy metra mamy jakiś zaczep i połowa ryb, którą będziemy mieli na haczyku, będzie nam wchodziła w ten zaczep, będziemy ją tracić. Obraliśmy sobie te nasze dystanse. Dominik łowił na tym około 45 metrze, dlatego korzystał z wędek 3,60. Do tego korzystał też z kołowrotka, który będzie nowością na przyszły rok. Jest to kołowrotek Feederman Long Cast, którego możecie znać już z tego roku. Tyle że na ten rok wyszedł model 556, a Dominik korzystał z nowości na przyszły rok, czyli model 456, czyli delikatnie mniejszy ten kołowrotek. Na pewno będzie on dużo lepszy właśnie do wędek 3,60, ponieważ ten model 556, którego akurat ja dzisiaj korzystałem, nadaje się dużo lepiej do wędek 3,90 i 4,20. Ja dzisiaj korzystałem z wędki 3,90 do 90 gram i razem z tym kołowrotkiem rzucanie na 70 metrów nie było żadnym problemem. Oczywiście obydwoje łowiliśmy na zestawy zbudowane na plecionce, bo wiadomo, jest już dużo chłodniej, te ryby nie biorą aż tak dynamicznie, jakby to było latem. Także postawiliśmy na delikatność, więc wybraliśmy zestawy oparte na plecionce. Do tego oczywiście dowiązany kawałek amortyzatora z feeder gumy, do tego cienki przypon od 0,08 do 0,10, także takie typowo jesienno-zimowe, delikatne łowienie. Haczyki raczej w wielkości od 16 do 20, raczej te większe już nie wchodziły dzisiaj w grę. Choć na haczyk można było zakładać nawet 2-3 białe robaki, ryby nie miały z tym problemu.
Bardzo istotnym elementem dzisiejszego zestawu, który był nam właśnie potrzebny do łowienia na takich dystansach, jakie sobie wybraliśmy, były oczywiście koszyczki. Dzisiaj obydwoje korzystaliśmy z koszyczków Robinsona typu Bullet w gramaturach od 40 do 60 gram. Koszyczki te dawały radę na takie dystanse, dzięki oczywiście swojemu temu dolnemu obciążeniu. Jest to bardzo, bardzo pomocna rzecz i ten rodzaj koszyków moim zdaniem jest jeden z najbardziej trafnych do takiego dystansowego łowienia, ponieważ ten cały ciężar skupiony na dole koszyczka powoduje, że ciągnie on nam ten cały zestaw i jesteśmy w stanie rzucać na takie dystanse, a przede wszystkim jesteśmy w stanie celnie rzucać na takie dystanse, a to przy łowieniu szczególnie takiej porze jesienno-zimowej, gdzie te ryby nie są aż tak aktywne, jest moim zdaniem kluczowe i dzisiaj to nam się udało, byliśmy celni, ryb się udało troszeczkę połowić, nie było może kilkukilogramowych bonusów, ale bardzo, bardzo przyjemnie dzisiaj ryby z nami współpracowały. Były ładne płotki, były też leszczyki, także mile spędzony dzień nad wodą i to jest chyba najważniejsze.
Jest już trochę ciemno, światła już brakuje, my za chwilę też zaczniemy się powoli zwijać. Jeszcze tu kończymy wędkowanie, wiadomo, wędki jeszcze w wodzie, ale to już na dzisiaj można powiedzieć tyle. Mieliśmy płocie, mieliśmy leszczyki, były krąpie, których nie chcieliśmy łowić i myślę, że gdzieś tam tym towarem, który przedstawiliśmy dzisiaj rybom, przeselekcjonowaliśmy sobie te większe płocie właśnie, jakieś leszczyki wpadły. Miałem nadzieję, że te leszcze, które są tutaj naprawdę w dużej ilości, te duże leszcze nas ugoszczą, ale niestety dzisiaj nie mieliśmy możliwości złowić takiego, jakiego bym chciał. Ale myślę, że z płotek możemy być bardzo zadowoleni, bo też w sumie po to tutaj przyjechaliśmy z tym towarem płociowym. Więc co? Do następnego filmu zachęcam Was do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Zapraszam Was na nasze social media na Facebooku, na TikToku, na Instagramie i do zobaczenia.